Ktoś tam mi, że się nie odniosłem do, do zarzutów Sykulskiego, napisał w komentarzu. Przepraszam, to ja mam przez trzy godziny tłumaczyć, przecież tam każde zdanie było bzdurą niemal. Pan Sykulski, może o to wam chodzi, to, to ja wam ułatwię. Pan Sykulski, panie Sykulski, przede wszystkim pan nie odpowiedział panu Tomowi na to, na zadane pytanie. Dlaczego ja atakuję pana Sykulskiego? Pan na to nie odpowiedział. Pan na to nie odpowiedział. Dziwne to pytanie, takie zrządzenie losu, bo po zadaniu tego pytania, zamiast na nie odpowiedzieć, nie wiem dlaczego, bo pan Maciak, nie wiem, ma taką psychikę, cokolwiek, pan nie odpowiedział, pan naukowiec, a rzeczowo, rzeczowo nie potrafi pan odpowiedzieć na pytanie, to jest w ogóle dramat. Ale za to bardzo był pan przygotowany, jeżeli chodzi o moje portfolio. Jeżeli ten ktoś pytał, że ja nie odpowiedziałem na zarzuty, proszę państwa, sami posłuchajcie sobie pana Sykulskiego. Raz mówi o dotacji sześćset tysięcy, chwilę później mówi o dotacji trzysta tysięcy, jeżeli chodzi o, o telewizję C W dwadzieścia cztery. Lata temu tłumaczyłem wielokrotnie państwu, jak była uzyskana dotacja, że to były pieniądze europejskie, żadne z budżetu państwa, że y, y, wnioski składałem po kryjomu, żeby ci we Włocławku o niczym nie wiedzieli, przez firmę z Torunia. Y, później miałem cały szereg kontroli, które miały mi udowodnić, że niewłaściwie prowadzę telewizję i wnioski złożyłem, bardzo uciążliwe, dwutygodniowe. Pan Sykulski nawet sobie sprawy nie zdaje z tego, co to jest uzyskać taką dotację. Potem powiedziałem, że więcej takiego czegoś nie wezmę. Pamiętacie Państwo, mówiłem, że tuż po tym, jak telewizja we Włocławku ruszyła, przyszła tutaj asystentka, no capo di tutti capi tutaj, proszę Państwa, Platformy Obywatelskiej. I I mi proponowała, panie Macieju, bo mam tu taką telewizję, może by pan chciał, to byśmy, to by my mamy możliwości panu dotację. Pogryzłem wargę ze śmiechu, bo już miałem to bez ich wiedzy załatwione. Poza tym były to dotacje dla przedsiębiorców, tak jak są dotacje dla rolników. To, proszę państwa, to Sykulski mi zarzuca branie z publicznego, przede wszystkim typowy program europejski, żaden budżetowy. Zielonego pojęcia nie ma o tym, o czym mówi. A jeżeli ktoś uważa, że pan Sykulski mi e, sprawił przykrość tym, że nazwał mnie e, drobnym sprzedawcą części zamiennych, to ja powiem więcej. Ja i na bazarze stałem na początku lat dziewięćdziesiątych. Jeszcze, jeszcze w okresie zimowym odczuwam skutki odmrożenia rąk. Takie to były czasy. Bo pracowałem, żeby pan Sykulski mógł na publicznym zarabiać. Pamiętam czasy, gdy wydawałoby się jak frajer, ale dzięki temu żyję.
Legalnie prowadziłem działalność. Przychodziły kontrole z urzędów skarbowych przez jego kolegę z Patrii. W ogóle fatalna nazwa. Brzmi jak wóz bojowy fiński. Dziś się to Rosomak nazywa. Przychodziły kontrole w celu zabicia tych przedsiębiorców. Wszyscy uciekali, pakował się cały bazar, ja tam sam zostawałem, bo, bo prowadziłem coś legalnie, dlatego taki bezczelny jestem. Dlatego taki bezczelny jestem, bo w życiu uczciwie płaciłem haracze. Panie Sykulski, nie tylko byłem drobnym przedsiębiorcą w branży handlu częściami, ale jeszcze stałem na bazarze, jeszcze pan to, do tego to doda. Właśnie dlatego, żeby pan mógł dziś się mądrzyć. I głupoty zresztą pleść. Straciłem wątek, przepraszam państwa. To są właśnie te prowokacje. Myślę, że tak samo Sykulski jest prowokowany takimi pytaniami, tylko on pewnie takich wniosków jako geostrateg nie wyciąga. Wiem, często są takie prowokacje. A co pan myśli o tym, panie Maćku? A co pan myśli o tamtym? A wpieprz się na minę tu, a wpieprz się na minę tam. To są tego typu pytania. Unikam ich jak mogę, ale dopiero wtedy się odzywam, jak ktoś działa przeciwko naszym interesom. Przepraszam. Tak jak i przepraszam za to, że pan Sykulski był doradcą Komorowskiego, bo był Kaczyńskiego, co jest jeszcze gorsze. Ale jeżeli to go obraża, panie Sykulski, podstawy prawa to się nadaje na sprostowanie, a nie na pozew. Takie argumenty pana Sykulskiego to jest jedyne, co, co, co mogę sprostować, do czego się przyznaję. Głupia pomyłka. Zresztą nic nieznacząca. Ale jak oni się boją, żeby tam, żeby to nie oni stamtąd są. Dla mnie to wszyscy jesteście z, jed- z jednego systemu.